Witam wszystkich w odcinku. Magazyn, rozdzielnia D C i A C do falownika. A raczej nie rozdzielnia, tylko zabezpieczenie. Do paneli już jest. Szyna neutralna. Po falowniku uziemienie będzie wspólne i szyna przed falownikiem. Na razie będzie to. B dziesięć na wyjściu z falownika, B sześć na ewentualnym zasilaniu. Na razie sobie przyciągnąłem kable D C. Tutaj idą ładnie za płytą, wychodzą górą i na pole. Tu idzie od instalacji sześć kilowatów, tu idzie od magazynu i podłączam zabezpieczenie. Piękny kabelek, ale pasuje tu jeszcze zacisnąć tulejki. Aktualnie ich nie mam przy sobie, bo są w domu. Nie chce mi się iść, więc to zrobię jutro. Przytnę drugi kabel i bierzemy się tutaj za przyciąganie drugich kabli już do falownika. W mojej studni kabli, którą właśnie wyciągnąłem, znalazłem tylko jeden kabel z wtyczką. Z kabel zero siedemdziesiąt pięć, ale jak na zasilanie falownika to będzie, bo i tak będzie B sześć, tu chyba jest albo B sześć, albo B dziesięć, tu dużego prądu nie będzie. To ogólnie będzie w ogóle wyłączone, tylko jakby trzeba było doładować baterię, no to chwilkę, no to ja tu będę koło tego. Więc tylko żeby, to jest tak, żeby było awaryjne zasilanie awaryjnego zasilania. O. I tu sobie go zwinę i tu już sobie przyciągnąłem trzy żyły. To będzie tylko włączone, tu będzie S K wyłączona, nadprądówka, a to będzie tylko podłączone, żeby było jakieś uziemienie po kablu. Tutaj mam uziemienie. Jaskę też mam tu wszędzie uziemienie tym kablem. No i w głównej rozdzielni też mam uziemienie i tam już jest bity uziom w ziemię. Więc tutaj dłubię dalej. A więc poszedłem po tulejki, bo już bym nie miał to co robić, już ten kabel przeciągnąłem, tam jeszcze jedynie mi został, też by trzeba było tulejki, więc biorę się za zaprasowywanie. Ładnie zaprasowane. Kable równiutko akurat się udało z końcem, ale obetnę, żeby głębiej weszło, lepiej będzie trzymało. Tu nie będę obcinał. I zakręcamy. Przekrę-, przykręcone, trzyma się porządnie. Trytką spięte.
Troszkę nierówno, ale to się jeszcze wyrówna. I teraz biorę się za to towarzystwo. Tu też jest zaprasowane i przykręcamy. I tak, do tej pory, żeby było w jednym kierunku. Tutaj mamy wejście z falownika, wtyczkę zamontowaną do ewentualnego zasilania falownika przez bezpiecznik i tutaj mam już kable wpuszczone na wejście bezpiecznika. No, w takiej skrzynce ciasno, to tego nie poukłada inaczej. Tutaj jest wszędzie zapas kabla. Tu jeszcze to pospinam, żeby tak nie latało wszystko. I tak. O, ładowarkę wypnę. Tutaj mam dwa przewody. O, to są dwa i pół milimetra. Mam podpisane wejście, tam drugi wisi jest wyjście z falownika. Jest to z zapasem zrobione, dosyć dużym, bo falownik planowo będzie tutaj. Powinien się zmieścić. Tak, żebym jeszcze mógł to otworzyć, w razie czego. Bo to musi być otwieralne. Więc tutaj spokojnie dostanie. Jeszcze jest z zapasem. Tylko z tymi może być troszkę krótko, ale myślę, że to zostaną, bo to jest na środku falownika wejście. I tu też jest z zapasu kawałek. No, spinam skrzynkę i jedynie co zostało to falownik i wkładać baterię. Jeszcze tu będzie balanser, tu muszę dolutować przewody i tutaj będzie balanser, bo to jest tylko B M S bez balansera. I tutaj kupię aktywny balanser, taki dwuamperowy, wystarczy spokojnie. I tutaj on będzie, tu będą oczywiście też bezpieczniki do niego. I wtedy już będzie gotowe. Oczywiście trzeba tu jeszcze jakieś gniazdka dwa założyć. Myślę o tego typu coś podwójne tutaj przykręcić, bo trzeba z tym prądem też coś zrobić. Więc tutaj jeszcze przyciągnę dwa kable od paneli już za zabezpieczeniami. Tak samo dotąd. I prace przy rozdzielni tutaj przy zabezpieczeniach będą zakończone. Tu mam kawałek czarnego kabla. Gdzieś tu mam też drugi kawałek jeszcze. Zaznaczę, który plus, który minus, bo mam tylko czarnego na stanie, a te czerwony i czarny mam na polu pod panel zostawiony dłuższe, to nie chcę ciąć, a jak mam dwa takie, to tu kolor nie robi różnicy, tylko żeby po prostu dobrze je podłączyć. Końcówki są, tu wszystko popodłączane. Muzyka Leci, więc robota jej lepiej idzie. Tu też zaprasowałem pod falownik, też jak widzicie długi zapas kabla. Dam tu jeszcze tulejki i tu prace będą zakończone. Przykręcić tu. Jeżeli będzie wszystko się dobrze sprawowało, to tu wejdzie jeszcze na pewno podlicznik, a czy różnicówka? Zobaczę. Więc ja się biorę jeszcze za przygotowanie tych przewodów. Jedziemy z montażem rozdzielni. Jedziemy z montażem. Muzyka jest, robota leci. Lepiej jak jest muzyka, więc jedna już poszła, teraz jest druga, mniejsza. Jeden kabel gotowy. I tutaj robię drugi, tu już jest wszystko zrobione na ten etap, co jest. Zostaje tylko podpiąć falownik, jak przyjdzie, i odpalać. Jeszcze panel tam podłączyć, to będzie osobny odcinek o tym. A tutaj zakończę już odcinek, zakończam te kable i biorę się za inną robotę, też związaną z magazynem.